A tutaj fajne mam przepisy, zobaczcie. O, dobre piece, dobre piece. Tutaj lecimy, lepimy. O Jezu, coś mi strzyknęło. A jestem z Bayern Monachium, jestem za Bayernem Monachium. Zobaczcie, to jest moje życie, królowe życia.
Gotowanie z babcią Zombiak.
Robimy sobie takie Erdeapfelbradel. Siema, tutaj babcia Zombiak. Słuchajcie, dzisiaj robimy Erdeapfelbräden, będzie wunderbar. No i jedziemy, nie? Słuchajcie, ja mam, to jest mój starożytny przepis. 4 kartofle, raz, dwa, trzy, vier Kartoffeln, eins, zwei, drei i już pokrojone. O Jezu, coś mi strzyknęło, ale jedziemy dalej. Zobaczcie, jakie mam rubiny. To jest z poprzedniej epoki. No, na rampie takie sobie wzięłam. Dobry mam nohal, jeszcze mi nie odpadł. Dobra, raz, dwa, trzy. Słuchajcie, bierzecie te kartofle. No, bierzecie sobie wodę, o, z ogródka. Raz, dwa, trzy, miochu, miochu. Raus, raus. Dobra, o, fata, wasa, wasa. Tutaj dajemy do takiego, o, tu mam mój sekretny składnik Salz. Salz to jest taki, o, taka sól drogowa, dobra. Dobra, o, tu rzucacie, słuchajcie, tutaj pokrojone ziemniaczki.
O Jezu!
Jezus, co tu się dzieje? A, zapomniałem dobrego mleka od prawdziwych niemieckich krów. Wlewamy, o, żeby nie było za mało, niech się wyleje, bo mnie stać. No i będziemy na małym gaziku przed przykryciem będziemy robić. O, fajny piecyk, zobaczcie, dorzucamy sobie takich kawałków ciała, znaczy tego drewna.
Wypuśćcie nas, wypuśćcie nam stamtąd! Wypuśćcie nas!
Tutaj mam stary piec, który pamięta, o, moją młodość. Troszeczkę zrobimy sobie makaronu. Jest jeszcze sobie jeszcze więcej mleka. O, myję, myję, o, tutaj pomieszam. Jeszcze więcej, tak, o. No, żeby wyszła taka kupa. O Jezu, to się mi klei tutaj do rąk, ale nic nie szkodzi. Dobra, zrobimy sobie tutaj jeszcze jest tajny składnik koks, ale to wiecie, to tak między nami. I wciskamy sobie, tak żeby za dużo nie było. Ja jestem oszczędna bardzo, ja kiedyś wojnę całą to jadłam suchy chleb i suchary, także za dużo nie trzeba robić. A jeszcze se podsypię, żeby się to wszystko odkleiło od moich starych łap. Dobra, o, to mam nadzieję, że nie widzieliście moich plam wątrobowych. I robimy teraz takie kubki małe, takie. O, takie kubki małe, o zobaczcie, takie o.
Polacy to na to mówią zacierki, a ja na to mówię klimglamzapfel. No te takie kubki małe, o, siup, siup. Dobra, takie małe. Jak chcecie, to możecie spróbować, tylko potem będziecie mieli srakie, to musicie dopiero po godzinie przyjść. Jak z kibla wstaniecie i wam nie zdrętwieją nogi. Dobra. A to takie, o, trzeba tutaj większe te balasy zrobić, takie, żeby wiecie, żeby było wunderbar, nie? Dobra. Tu jeszcze sobie wejdziemy piec fajny gazowy, jeszcze damy ofiary, to znaczy tego drewna. No i tutaj o, mamy już kupy, mamy mleko z tymi zimniorami i siup wlewamy i wrzucamy wszystko naraz, bo jesteśmy... Jeszcze sobie wezmę żelazko, potem sobie przystawię do stóp, będą mi ogrzewać stopy i za 20 minut będzie wszystko circa about zrobione. To jeszcze sobie ugnieciemy to. No i mam dzisiaj obiad, bardzo dobry, super węglowodanów. Kurwa, ale mnie boli. Dobra, weź to, słuchajcie, no to będę zaraz <laughs> kończyć, bo no tutaj już wszystko jest zrobione praktycznie. Jeszcze dam ramę, rama to jest gut masłem. Tu, a dobra, więcej tego masła, żebym widziała coś, bo to masło to i szybko, o, dużo, dużo tłuszczu, tłuszcz dobry taki. Dobra, o, pociapiemy to, pomieszamy, sehr gut. O, dobrze jest. I nikt się nie oprze mojej potrawce. Ja to jem i żyję 150 lat. I jeszcze mam te rubiny za Bismarcka. O, nałożę sobie trochę glutów. No, niech tylko wystygnie. No i będzie wunderbar, dobre jedzono, siema. No i do następnego przepisu. Ja to żrę. Babcia Zombiak jeszcze sobie wlewa milsia trochę. O, sobie milsiem jeszcze, żeby dodatkowo sobie wzmocnić smak. Bardzo dobre. Dzięki, siema.